Być albo nie być? Oto jest pytanie. I dzisiaj na nie odpowiemy. Chyba, mam nadzieję. Witajcie w kolejnym odcinku poradnika do bardzo, bardzo początkujących graczy Sea of Thieves. Dzisiaj o czymś, co już pewnie wielu z Was zdążyło zauważyć, może nawet używać, może zostało to użyte przeciwko Wam. Mówimy tutaj o kulach armatnich. Tak, kule armatnie, wielkie kawałki metalu, najczęściej okrągłe, twarde i blisko latające dziurawią wasz statek, o czym był również poradnik poprzedni dla bardzo, bardzo początkujących. Ale dzisiaj się troszkę bardziej na ten temat wypowiemy. Wiemy już, że nisko przelatująca kula armatnia może zrobić kuku w waszym poszyciu, w waszych masztach, w waszym osprzęcie, a nawet paradoksalnie w czymś innym, o czym powiemy dzisiaj, mam nadzieję. Natomiast być może część z was nie wie o tym, że jest kilka rodzajów kul armatnich w Sea of Thieves. Tak, jest dosłownie więcej niż jeden. Mamy zwykłe kule armatnie, kule armatnie łańcuchowe, kule armatnie wybuchowe, kule armatnie zapalające. No dobra, okłamałem was. Te dwie ostatnie kule armatnie to nie do końca są kule armatnie, to są tak zwane granaty, które równie dobrze można rzucić. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby również nabić je w armatę i użyć ich jako kulę armatnią z odpowiednim efektem. Natomiast amunicja, o której dzisiaj powiemy, może zostać bardziej zakwalifikowana jako tak zwana amunicja konwencjonalna, czyli w cudzysłowie zwykłe kule armatnie, między innymi. Tak, ponieważ w Sea of Thieves istnieją również kule magiczne, albo jak kto woli kule przeklęte, chociaż zgodnie z lore to są kule przeklęte, ale wszyscy na nie mówią kule magiczne i tak dalej, i tak dalej. Mniejszy szczegół, dzisiaj powiemy tylko o zwykłych kulach armatnich, których nie ma aż tyle. No dobra, będą zwykłe kule armatnie i niezwykłe kule armatnie, ale nie będą to magiczne kule armatnie. Pierwsza podstawowa kula armatnia, zwykła żelazna, wystrzelona z działa. Jeżeli trafi w wasz statek, no to oczywiście drzazgi lecą w powietrze i w waszym statku robi się dziura, przez którą będzie wlewała się woda. Jeżeli nie będziecie jej szybciutko wylewali przy pomocy waszego wbudowanego wiaderka, to wasz statek prędzej czy później zatonie. Również polecam łatać te dziury, bo im ich więcej, tym woda szybciej się wlewa do waszego statku i tym szybciej go zatopi. Pożyteczny ostrzał z kuli armatniej nie dotyczy tylko i wyłącznie poszycia waszego statku. W momencie, kiedy traficie maszt przeciwnika 3 razy zwykłą kulą armatnią, również ulegnie on uszkodzeniu.
Podobnie będzie w przypadku kabestanu i koła sterowego, no o czym <laughs> już mówiliśmy w odcinku poświęconym obrażeniom, które może otrzymać wasz statek, dlatego specjalnie nie będziemy się nad tym tematem pochylali. Pamiętajcie, że trafienie z kuli armatniej w wasz statek, nieważne czy to będzie zwykła kula armatnia, chainshot, już o blunderbombie albo o bombie zapalającej nie wspominając, będzie w stanie wyrządzić szkody również waszej załodze w postaci tak zwanego splash damage'u. Jeżeli zostanie trafiony wasz statek, a wy będziecie wystarczająco blisko, wtedy, jak widać na załączonym obrazku, również możecie mieć problemy. Ponadto, jeżeli będziecie w trakcie jakichś napraw, wtedy po prostu te naprawy również będą dla was problematyczne, bo będą wam one przerywane. Jednak nie tylko odłamkami musicie się przejmować, same nisko przelatujące kule armatnie również będą dla was śmiertelnym zagrożeniem. Kolejną bardziej wyspecjalizowaną kulą armatnią jest tak zwana kula łańcuchowa. Różni się ona tym od zwykłej kuli łańcuchowej, że trafienie w pokład, w kadłub waszego statku wyrządzi mu tak naprawdę minimalne obrażenia. No głównie dlatego, że kula ta jest mniej twarda, lżejsza i nie jest złożona z jednego dużego kawałka żelastwa, tylko z dwóch mniejszych kawałków żelastwa połączonych łańcuchem. Natomiast przewagą tej kuli armatniej, czy tej łańcuchowej kuli armatniej jest fakt, że jeżeli traficie maszt na okręcie, przy pomocy takiej kuli zostanie on zniszczony natychmiast. Nie będziecie musieli próbować trafić go kilkukrotnie. Tajemnicą Poliszynela jest fakt, że możecie zniszczyć swój własny maszt, znajdując się na waszym własnym okręcie przy pomocy waszego własnego działa. Technicznie nie musi to być wasz własny okręt, może to być okręt przeciwnika. W tym celu musielibyście po prostu trafić jedną z rei na maszcie przy pomocy kuli łańcuchowej i voila! Jednak, jak widać na załączonym obrazku, nie do końca to zadziałało. No niby wydawało się, że trafimy, ale mimo wszystko kula łańcuchowa poleciała dalej. Maszt tak jak stał, stoi. Na obecną chwilę jest to trochę trudniejsze niż było kiedyś, ponieważ został zmieniony delikatnie hitbox chainshotów oraz hitbox masztów. Natomiast jak to się ma do całego masztu i na większych jednostkach, takich jak Brygantyna, takich jak Galeon, tam też spodziewałbym się jakichś problemów z trafieniem. Jednak z doświadczenia, jeżeli delikatnie obrócicie maszt w taki sposób, aby była jego część skierowana do tyłu, wtedy takie trafienie jest już możliwe i taki maszt możecie zniszczyć. Natomiast pocieszy was wiadomość, że jeżeli ktoś was trafi chainshotem, to nie obetnie wam głowy. Kolejną amunicją, która jest trochę bardziej, trochę mniej konwencjonalna, są to tak zwane granaty. Na obecną chwilę w grze mamy tylko dwa typy granatów. Granaty eksplodujące, które po rzuceniu odrzucają gracza w bok, zadają mu obrażenia i ogólnie eksplodują w chmurze odłamków. Oraz granaty zapalające, które zapalają cel, w który trafią. Może to być gracz, może to być okręt przeciwnika, może to być nawet wasz własny okręt. Pamiętajcie tylko o jednej rzeczy. Granaty zapalające nie działają w wodzie. Znaczy działają, ale tak trochę nie za bardzo, prawda? Bo ogień od razu gasi. Bomba zapalająca nie zada wam żadnych obrażeń bezpośrednio, natomiast was podpali, więc możecie liczyć się z utratą około 30% życia, jeżeli nie ugasicie się wystarczająco szybko. Natomiast nie ma znaczenia, jak daleko będziecie stali od wybuchającego granatu zapalającego, jeżeli tylko będzie w stanie was zapalić, zrobi to. Jeżeli będziecie mieli ogromnego pecha i otrzymacie trafienie blunder bombą bezpośrednio w twarz, wtedy możecie liczyć się z utratą 50% punktów życia. Jeżeli nie zostaniecie trafieni, odsetek odpowiednio będzie mniejszy, w zależności od tego, jak daleko od wybuchającego granatu staliście. Ale zaraz ktoś może powiedzieć, to dobra Kari, ale po co nam granaty? Dlaczego niby mielibyśmy strzelać z działa czymś, co jest w szklanym słoiku i prawdopodobnie tego eksperymentu nie wytrzyma? A to dlatego, że ogólnie sama eksplozja granatu może zranić gracza, odrzucić go na przykład i również możecie użyć tej mechaniki strzelając do statku z działa. Dodatkowo, jeżeli traficie statek granatem wybuchającym, wtedy możecie się spodziewać, że zacznie on się poruszać w sposób mało kontrolowany przy każdej takiej eksplozji. Kurde, wracaj tutaj. Może to owocować niewłaściwą bądź nieprzewidywalną zmianą kursu statku przeciwnika, co natomiast może na przykład posłać go prosto na skały, bądź w kierunku takim, w którym on nie chciałby się znaleźć, albo na przykład pod lufę, pod waszą lufę, bądź pod lufę na przykład od aktywnego fortu. Trafienie granatem, wybuchowym granatem, są jakieś inne granaty? Dobra, są dymne, nie było pytania. Trafienie takim granatem statku przeciwnika nie spowoduje żadnych obrażeń, jeżeli chodzi o kadłub lub o osprzęt, natomiast jak najbardziej w dalszym ciągu może ranić graczy nawet przez ściany. W przypadku bomb zapalających sytuacja ma się absolutnie podobnie. Można je albo rzucić ręką, albo wystrzelić z działa. Jeżeli trafimy statek takim granatem zapalającym, efekt będzie dokładnie taki sam, jaki byśmy osiągnęli, próbując dosięgnąć go ręcznie. Natomiast pamiętajcie o tym, że zasięg wystrzelonego granatu z działa zapalającego bądź bądź wybuchowego będzie znacznie większy niż wasze możliwości rzutu takiego przedmiotu z ręki. No i oczywiście statek trafiony takim granatem zapalającym bardzo szybko stanie w płomieniach. Jeżeli traficie gracza, bądź gracz będzie wystarczająco blisko miejsca eksplozji, wtedy on również się zapali. Niejednokrotnie zmasowany ostrzał z kul ognistych, zwłaszcza na dużych statkach takich jak Galeon, może okazać się zdecydowanie bardziej skuteczny niż jakikolwiek inny, ponieważ wprowadzi on element paniki i no, po prostu podpali statek przeciwnika i będzie on wtedy zbyt zajęty próbą ugaszenia ogromnego pożaru, a nie będzie zajmował się strzelaniem do was. Pomijając już fakt, że ogień pozostawiony samopas również zacznie powodować obrażenia na statku. Kolejnym rodzajem amunicji, który może niekoniecznie jest amunicją konwencjonalną, ale zdecydowanie nie można uznać go za magiczną, chyba że ktoś naprawdę odstawia takie sztuczki, że można, jest wystrzelenie z armata innego gracza. Aby to zademonstrować, poprosimy tutaj naszą uroczą kulę armatnią, aby załadowała się do działa. Armatę nabitą kmicicem możecie normalnie operować tak, jakby to była po prostu zwykła armata i w momencie, kiedy wystrzelicie takiego delikwenta, on po prostu poleci w przestworza i tam, gdzie wyląduje, tam wyląduje. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, w jaki sposób to wygląda, jeżeli wy będziecie siedzieli w takim dziale, bez najmniejszego problemu możecie się wystrzelić również samemu. Natomiast w takim przypadku nie będziecie w stanie kręcić tą armatą i skutecznie ją celować. Po prostu wchodzicie do lufy, wciskacie przycisk ognia i zostajecie wystrzeleni. Jeżeli z jakiegoś powodu się rozmyśliliście i jednak stwierdziliście, że wystrzeliwanie się z armaty to jest głupi pomysł, aby ją opuścić bez wielkiego huku i eksplozji, wystarczy, że ponownie użyjecie przycisku akcji F. Jeżeli natomiast chcielibyście ukryć się w armacie, niestety nie ma takiej możliwości, po prostu wystaje wam głowa i widać nazwę waszego gracza. Należy również pamiętać, że w zależności jakiej amunicji używamy, czy jest to kula armatnia, łańcuchowa, czy gracz wystrzelony z działa, każdy z tych pocisków z powodu innej masy będzie posiadał inny zasięg. Kula armatnia leci najdalej, w następnej kolejności kula łańcuchowa, a człowiek, czy tutaj gracz będący największym z tych obiektów, będzie leciał najwolniej, a tym samym najkrócej. Jeżeli chodzi o pozostałe amunicje, takie jak blunderbomby, kule zapalające i ewentualnie kule magiczne, one lecą dokładnie tak samo jak zwykła kula armatnia. Wszyscy ludzie lubią bardzo strzelać w Sea Dog Tavern, w ścianę, żeby zademonstrować właśnie, w jaki sposób różnią się zasięgiem te wystrzały. My natomiast spróbujemy wystrzelić po prostu w niebo i zobaczyć, w którym miejscu I zobaczyć, w którym miejscu te wszystkie strzały po prostu spadną do wody. Pamiętajcie, aby różnicę w zasięgu lotu danego rodzaju kuli armatniej wziąć pod uwagę, kiedy będziecie próbowali celować. Ostatnią rzeczą, którą możecie znaleźć na waszym statku i wystrzelić z działa, jest to zwierzątko. Po prostu ładujecie pieska do lufy i wystrzeliwujecie go na orbitę. Ale w takim przypadku jesteście chorymi psycholami i mam nadzieję, że będziecie smażyć się w piekle. Cześć! What the fuck? <laughs> Wygląda, jakbyś chciał mu gardło poderżnąć.
Normalnie to go tam drapie, nie? Ale...
Ja dziękuję za takie drapanie, to wygląda jak branie zakładnika.